Nadzieję. Uciekaj już, uciekaj.
Już do mnie czy do Kuby?
Do Kuby. Kubusiu, zaraz będę włączał strzelanki.
<laughs> Biegniemy w różne strony.
Mhm.
One przyspieszają, nie?
Zauważyłem. Tak, Kubusiu, tutaj jest przeszkoda, ale proszę, idź. Spadł już ktoś?
Chyba nie.
Kubusiu, nie mogę cię teraz słyszeć.
Nie, no już chyba... Ojo, pospadali, widziałem, jak spadają.
Myj, myj ząbki. Możesz na chwilę.
Ojen, jeszcze trzydzieści sekund. A to, że punktów będziemy mieli. Chyba do finału przejdziemy.
Ej, całkiem dobrze nam idzie.
No. Ja wolę biec do przodu i mieć przed sobą tą przeszkodę, a ty widzę odwrotnie. Bo ja ją chociaż widzę, wiesz, jak mam przed sobą.
No. Ale mnie popchnęło.
Mam już trzy razy. <laughs> Cztery sekundy. <laughs> Już spadałem i się skończyło akurat, jak leciałem.
Dało. <laughs>
<laughs> Fajne, fajne. Cztery drużyny, to już będzie finał.